Dni Pamięci Ofiar Gestapo. Spotykamy się tutaj w okolicy 13 września, bo przypominamy rocznicę 13 września 1939 roku. Do tego budynku tu obok, do Domu Śląskiego, wkroczyły niemieckie formacje policyjne i zaczął się trudny okres. Trudny okres dla Polski, dla Krakowa i dla tego miejsca. To miejsce stało się siedzibą Gestapo, takim ośrodkiem terroru na dystrykt krakowski Generalnego Gubernatorstwa.
Oddajemy cześć tym, którym zabrano młodość. Oddajemy cześć tym, którym zabrano przyszłość. W imię imperialnej, nieludzkiej ideologii.
Dzisiejsze hasło, dzisiejsza dewiza Dni Pamięci Ofiar Gestapo przywodzi nam na myśl prostą prawdę. Polacy nie byli wolni przez półwiecze, od roku 39 do roku 89. Choć formalnie zakończyła się II wojna światowa, istota sytuacji pozostała. Byliśmy nadal państwem zniewolonym. Cel walki pozostał. Tym celem była niepodległość. A choć z różnym natężeniem, krakowianie byli ofiarami obu totalitaryzmów do roku 89.
Znajdujemy się na Placu Inwalidów, to jest bardzo symboliczne miejsce, ponieważ kilkadziesiąt metrów od siebie znajdują się dwa budynki, w których miała siedzibę policje polityczne, czyli w Domu Śląskim w latach 39-45 siedzibę miało Gestapo, a za naszymi plecami na Placu Inwalidów znajduje się Dom Profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego, gdzie w latach 1945-56 miała miejsce policja polityczna stalinowska, gdzie ci ludzie też byli torturowani, bici, przesłuchiwani i represjonowani. Klasycznym przykładem takiego losu jest Stanisława Rachwał, nasza główna patronka w tym roku. Co roku jest zawsze dwóch patronów Dni Pamięci Ofiar Gestapo. I pierwszy patron to jest wybrany przez muzeum, a zawsze drugi patron jest wybierany przez internautów. W tym roku Dominik Jura, który wygrał, miał prawie 400 głosów, więc to jest popularny plebiscyt.
Stanisława Rachwał była przesłuchiwana w Domu Śląskim przy ulicy Pomorskiej. Do dziś w tym budynku zachowały się trzy cele podręcznego aresztu Gestapo. Więźniowie, osoby przetrzymywane i torturowane w tym budynku wyryły na ścianach ponad 600 napisów, które są świadectwem ich cierpienia i walki też. Bardzo często to są ostatnie słowa tych osób w życiu, żegnających się ze swoimi bliskimi, z rodziną. Stanisława Rachwał była przesłuchiwana na Pomorskiej, była też więźniem obozu koncentracyjnego, a po zakończeniu działań wojennych była także przesłuchiwana przez Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. Czyli to są osoby, które walczyły o niepodległość Polski.
Dominik Jura był zaangażowany, był przemysłowcem, przedsiębiorcą, był zaangażowany między innymi w działalność konspiracyjną, polegającą między innymi na tym, że Armia Krajowa również miała takie tajne warsztaty, takie montownie, w których produkowano pistolety maszynowe, między innymi sławne pistolety maszynowe Sten.